Czy wiesz, że depresja u nastolatków często wygląda jak bunt? Ciche wołanie o pomoc to nie zawsze płacz w poduszkę. Czasem to zamknięte drzwi, ostre słowa i milczenie. Każdego dnia około dwudziestu nastolatków w Polsce próbuje odebrać sobie życie. Rodzicu, nie szukaj dramatycznych znaków. Czasem depresja to tylko zmęczone oczy i cisza przy kolacji. Zatrzymaj się. Zobacz. Usłysz. Twoje dziecko może potrzebować pomocy, zanim zdążysz to zauważyć. Bunt czy wołanie o pomoc? Pamiętaj, depresja nie zawsze krzyczy. Nie czekaj, aż będzie za późno. Rozmawiaj, bądź obecny, bądź obok i czuwaj. Obserwujmy swoje kochane dzieciaki, bo czasami my jako rodzice nie mamy pojęcia, co się dzieje w ich głowach. Rozmawiajmy, bacznie obserwujmy i bądźmy świadomi tego, że depresja nie zawsze krzyczy. Jeśli podobają Ci się moje treści, koniecznie udostępnij tą rolkę innym rodzicom. Jeśli chociaż jeden rodzic zwróci na to uwagę, by baczniej obserwować swoje dziecko w okresie dojrzewania, to ja będę już usatysfakcjonowana.